Wprawdzie teraz w centrum zainteresowań są wielkanocne jajka, ale zaraz po świętach to w bombki pójdzie cała para. I to dosłownie, bo te cacka najpierw są wydmuchiwane z prostej szklanej rurki, potem srebrzone, barwione i malowane. Tak wyrabia się bombki w Opolskiej Pracowni Rękodzieła Ludowego i Artystycznego. Od początku do końca to praca ręczna, szklane formy z duszą. To motto przyświeca wytwórcom, a wyroby z Opola znajdują nabywców nie tylko na rodzimym rynku. Kruche ozdoby podbijają rynki amerykański, japoński, chiński. Lubią je Niemcy, Czesi i Szkoci. Teraz pojadą w świat z logo opolskiej marki.
Kształt bombki nadaje człowiek, nie maszyna. Podobnie z wzornictwem, nie wykorzystuje się u nas żadnych maszyn do zdobienia prócz ludzkich rąk.
Klienci z USA nie ograniczają się do bombek tylko w czasie świąt. Z kolei Japończycy bardzo polubili mini bombki jako zawieszki do prezentów. Odbiorcy z Chin najchętniej zamawiają czerwone i żółte, bo to kolory w państwie środka symboliczne. Hitem na polskim rynku są bombki zdobione w rysunki kamieniczek.